Siema, z tej strony Jackie. Słuchajcie, wielokrotnie padało w moją stronę pytanie, w jaki sposób eksportuję, renderuję swoje filmy już z całego projektu do jednego pliku, tak żeby przygotować je na YouTube. Wiem, że ostatnimi czasy podupadłem pod tym względem i więcej miałem komentarzy, że coś jest nie tak z jakością tego filmu. Natomiast pokażę Wam nie w jaki sposób ja to robię, ze względu na to, że to nie dla wszystkich jest tak naprawdę odpowiednie rozwiązanie, a przede wszystkim nie jest to rozwiązanie, które da Wam najlepsze wyniki, a pokażę Wam, w jaki sposób powinno się to robić. Sposób, jaki Wam zaprezentuję, pokażę Wam w programie Final Cut Pro, a więc jak bezpośrednio w tym programie to zrobić. Niemniej jednak te porady, które będę dla Was miał w tym filmie, będą uniwersalne dla każdego jednego programu, w którym montujecie, a więc niezależnie od tego, czy montujecie w DaVinci Resolve czy Premiere Pro, to w jaki sposób możecie to wyrenderować i później jak uzyskać najlepszą jakość bezpośrednio na YouTubie, będzie uniwersalne dla każdego z Was. Także już bez przedłużania przejdźmy sobie do Final Cut Pro i zobaczcie, w jaki sposób to tak naprawdę zrobić. Jesteśmy już w Final Cut Pro, tak jak możecie zauważyć, w lewym górnym rogu jest to projekt, który jest w rozdzielczości Full HD w 25 klatkach na sekundę i postaramy się go wyeksportować tak, żeby faktycznie taką jakość, jaką mamy w tym miejscu, uzyskać też na naszym kanale na YouTube. W momencie, gdy macie projekt już skończony, wszystko jest zmontowane, wchodzicie tutaj w prawym górnym rogu w tą zakładkę udostępniania, klikacie to i wyskakuje Wam lista. Ona prawdopodobnie wygląda w tym momencie inaczej niż wygląda bezpośrednio u Was, a jest to spowodowane tym, że ja już swoją dostosowałem pod swoje potrzeby bezpośrednio. A więc wejdźmy sobie w Add Destination, a więc dodaj źródło i tutaj możecie zauważyć, że jest sporo opcji, w jaki sposób możecie wyrenderować swoje klipy. Jest DVD, Blu-ray, bla bla bla, YouTube też teoretycznie, niemniej jednak ja wciąż nie przekonałem się do tego, żeby korzystać tylko i wyłącznie z tego. To, co będzie nas interesowało, to jest Export File, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, tu jest coś takiego, co nazywa się Save Current Frame. Możemy to sobie wziąć, przeciągnąć na listę i ustawić, że eksportujemy tylko jedną klatkę z naszego filmu jako JPEG w takiej rozdzielczości, w jakiej mamy nasz projekt. Korzystam z tej opcji od czasu do czasu w momencie, gdy szukam jakiejś miniaturki, a nie zrobiłem jakiejś osobnej, a więc szukam jakiejś klatki bezpośrednio w filmie, klikam, że w tym miejscu i później możemy zrobić to w ten sposób, że udostępniamy tylko i wyłącznie tą klatkę, na której w tym momencie się znajdujemy. A pokazuję Wam to tylko i wyłącznie po to, żebyście wiedzieli, że właśnie jest opcja raz, zapisać zdjęcie, a dwa, że możecie właśnie dodać sobie coś takiego na liście, a więc jest to dosyć proste, intuicyjne, możecie to sobie zapisać jako miniaturka, Enter, czy jak tego nie potrzebujecie, to kliknąć Backspace i po prostu to wykasować. Ale teraz już przechodząc do renderowania filmu, wchodzimy w Add Destination i zaznaczamy opcję Export File i przeciągamy ją sobie tutaj na listę. I tutaj po prawej stronie wyskakuje nam okienko, w którym będziemy musieli zmienić nasze ustawienia. Format, a więc co tak naprawdę zapisujemy, czy film i z dźwiękiem, to jest opcja, która wydaje się najbardziej logiczna. Jeżeli chcemy zapisać tylko film bez dźwięku, wybieramy Video Only, Audio Only, jeżeli chcemy tylko dźwięk, jako MP3 czy WAV. I dalej mamy Apple Devices, Computer i Web Hosting. Teraz opcje, z których ja najczęściej korzystam, to jest albo Video and Audio i wideo kodek, który wybieram, to jest H264, ze względu na to, że to jest najpopularniejszy i jeden z najlepszych standardów, kodeków do kompresowania naszych klipów. A więc long story short sprawia to, że ten film będzie bardzo bliskiej jakości tej, której wypuszczacie, a dodatkowo nie będzie zajmował dużo miejsca. To, na co jednak warto zwrócić uwagę przy okazji tego kodeka, to jest to, że nie możecie zmienić rozdzielczości, a więc macie taką samą, jaką macie zapisaną w waszym projekcie. A więc jeżeli jest to projekt Full HD, to możecie to wyeksportować tylko do Full HD. Dlatego inną opcją, żeby zapisać to w tym kodeku, ale mieć możliwość wyboru, w jakiej rozdzielczości to zapisujecie, możecie na przykład wybrać Apple Devices albo komputer. Ja z reguły wybieram Apple Devices, a to głównie ze względu na to, że te pliki są koniec końców o połowę mniejsze, niż gdybym wybrał komputer, a nie wpływa to na jakość. Nie wiem w jaki sposób, ale coś się dzieje, co sprawia, że po prostu jakość jest taka sama, jakbym wybrał komputer, czy po prostu H264 w tym poprzednim okienku. Tutaj natomiast zmienia nam się kodek, mamy H264, szybsze enkodowanie, a więc tracimy trochę na jakości, ale render jest szybszy lub better quality, a więc mamy lepszą jakość, ale zajmuje to troszeczkę dłużej. Zdecydujemy się na better quality ze względu na to, że no po prostu mamy lepszą jakość. I trzecie okienko, które w tym miejscu już możemy zmienić, to jest 1920 na 1080 i tu możemy dać albo Full HD, albo 4K. Damy sobie 4K i już Wam mówię dlaczego. Ze względu na to, że pomimo, że ten projekt jest Full HD, to jak go udostępnimy i damy Export File, to pokazuje nam tylko Full HD. Natomiast jeżeli ten projekt będzie w 4K, to będziecie mieli też opcję, żeby wyrenderować go w 4K. I to sobie zrobimy w tym momencie. Zaznaczmy nasz klip, czy też jeżeli macie większy projekt, to zaznaczacie Command A, dosłownie wszystko, co macie na waszej osi czasu. Kopiujemy to, klikamy Command N i robimy sobie nowy projekt, tym razem już w 4K. Klikamy OK i wklejamy nasz projekt, nasz montaż, który mieliśmy przy projekcie Full HD. Tym razem jednak, jak możecie zauważyć, jest to 4K w 25 klatkach na sekundę. Także zaznaczmy sobie oś czasu, klikamy udostępnianie, export file i w tym miejscu, jak damy settings, to mamy już 4K dostępne. To, na co też od razu możecie zwrócić uwagę, to to, że ten montaż zajmie 21,6 MB. W momencie, gdybyśmy wybrali komputer, i tak naprawdę nie zauważyłem opcji, żeby ktoś miał problem z tym, że to, co wybieram Apple Devices, żeby ktoś miał problem z tym, żeby to odtwarzać na komputerach nie Apple'owskich, czy w ogóle na urządzeniach nie Apple'owskich. Damy też Better Quality i mamy 4K, ale rozmiar tego pliku zmienił nam się i jest dwa razy większy. Dlatego wracamy do Apple Devices, Better Quality, wybieramy rozdzielczość Full HD i eksportujemy. I teraz bardzo istotna rzecz, na którą warto, żeby zwrócić uwagę. Tak jak powiedziałem, chciałem wyeksportować to w 4K.
Dlaczego? Ten klip jest cały w Full HD. Przekopiowałem wszystko z Full HD do 4K. Dlaczego eksportujemy to w 4K, skoro to jest Full HD? Chodzi o to, że YouTube zupełnie inaczej traktuje pliki, które są wyrenderowane i wyeksportowane jako Full HD, a zupełnie inaczej te, które są wyeksportowane jako 4K. I teraz najistotniejsze, jeżeli Wasz film jest nagrany w Full HD i w Full HD wyślecie go bezpośrednio na YouTube, to jakość będzie zdecydowanie gorsza niż w momencie, gdybyście nagrali go w Full HD i wyeksportowali jako 4K, pomimo że on z 4K tak naprawdę nic nie ma wspólnego. I teraz widz, oglądając Wasz film z Full HD w Full HD, nie będzie miał tak samo dobrej jakości, jak widz, który będzie oglądał film z Full HD w 4K. Ze względu na to, że pomimo, że to 4K w ogóle jest tak naprawdę tylko na papierze, to ta jakość renderowania czy kompresji przez YouTube bezpośrednio jest zdecydowanie lepsza. A więc nagrywacie w Full HD, renderujcie w 4K, jeżeli zależy Wam na tym, żeby Wasza jakość filmów była jak najlepsza. A sam tego często nie robię. Nie robię tego ze względu na to, że po prostu szkoda mi czasu na to, żeby przekopiowywać projekt, co akurat nie jest najdłuższym procesem, ale później przez to, że ten czas renderu jest dłuższy i później też publikacji, a często wolę po prostu wrzucić film szybciej. Dla przykładu, że tak faktycznie jest, jak Wam w tym momencie powiedziałem, w opisie tego filmu macie dwa linki. Jeden jest do filmu z Full HD w Full HD i drugi jest do filmu z Full HD w 4K. I jeden i drugi film to są te same filmy, były nagrane w Full HD, ale jak możecie sami zauważyć, jakość Full HD z Full HD nie będzie równa jakość 4K z Full HD. I to tyle, ale jeszcze zanim się z Wami pożegnam, chciałem Wam tylko dać znać, że pracuję nad kursem, jak nagrywać ładne filmy na YouTube i nie tylko, także jeżeli bylibyście zainteresowani tego typu tematyką, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć od A do Z o filmowaniu, tak naprawdę wszystko, co wiem, to gorąco zapraszam Was do newslettera Jordan Koman. Inaczej, ostatnio mam problem z tym, że mówię w tą stronę, a powinno się w tą stronę. jordankoman.com. Wejdźcie, zapiszcie się do newslettera i będziecie mieli pewność, że nie przegapicie żadnych informacji dotyczących kursu. Także gorąco zapraszam i to by było na tyle. Jeżeli ten film Wam się podobał i był dla Was pomocny, like, sub, dzwonek, wiecie jak to działa, linki do moich social mediów, do grupy Lensbusters, na którą gorąco Was zapraszam, znajdziecie jak zawsze w opisie tego filmu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło i niech moc będzie z Wami. Cześć!